Witamy ponownie w naszej serii filmów na temat iMonitora. W tym odcinku przyjrzymy się menu przesuwania i pokażemy, jak używać je do precyzyjnego dostosowywania linii prowadzenia. Ta funkcja jest szczególnie pomocna przy dopasowywaniu linii do zmieniających się warunków lub przy ich dostosowywaniu po powrocie na pole w następnym sezonie. Funkcja przesuwania jest szczególnie przydatna w sytuacjach takich jak praca na nierównym terenie, gdzie niewielkie zmiany nachylenia utrudniają utrzymanie maszyny na właściwym torze. Praca na polach o skomplikowanych kształtach, gdzie można dopasować linię prowadzenia do aktualnej pozycji ciągnika. Aby uzyskać dostęp do menu przesuwania linii, kliknij ikonę na prawym pasku nawigacyjnym w widoku nawigacji. Znajdziesz tu opcje umożliwiające przesunięcie bieżącej linii prowadzenia, zapisanie dostosowanej grupy linii, zastosowanie kompensacji znoszenia GPS i ustawienie dodatkowych opcji przesuwania linii. W opcjach przesuwania możesz ustawić odległość dla każdego przesunięcia i dostosować całkowite dosunięcie, które pokazuje skumulowaną odległość przesunięcia. W razie potrzeby możesz zresetować całkowite przesunięcie do zera. Dodatkowo, podobnie jak w poprzednim menu, możesz przesuwać aktualną linię prowadzenia w lewo lub w prawo. Po zastosowaniu przesunięcia iMonitor powiadomi Cię o aktywnych korektach. Dla wygody możesz przypisać funkcję przesuwania linii za pomocą sterowania AUX-N także do fizycznych przycisków na podłokietniku lub wirtualnych klawiszy na ekranie monitora. Zamiast przesuwania w pojedynczych skokach możesz dosuwać linię do aktualnej pozycji ciągnika, wybierając opcję Dosuń do pozycji pojazdu w menu dosuwania. Jest to szczególnie przydatne, gdy dana linia AB wymaga precyzyjnego i szybkiego przesunięcia. Jeśli Twój ciągnik nie jest wyposażony w RTK, przesunięcie GPS może spowodować przesunięcie linii prowadzenia z powodu zmian pozycji satelitów. W takich przypadkach użyj kompensacji znoszenia GPS, aby ponownie ustawić linię prowadzenia bez resetowania całej konfiguracji. Możesz dostosować manualnie lub użyć stałych punktów odniesienia, takich jak znaczniki w iMonitorze.
Aby ustawić ciągnik zgodnie z flagą, należy odpowiednio ustawić maszynę, przejść do widoku mapy, a następnie nacisnąć i przytrzymać symbol. Teraz wybierz opcję Korekta znoszenia GPS z dodatkowych opcji, aby precyzyjnie dopasować pozycję do tego punktu. Jeśli kiedykolwiek będziesz musiał zresetować linię prowadzenia do ich pierwotnej pozycji, otwórz menu przesuwania, wybierz Korekcja znoszenia GPS i wybierz Resetuj znoszenie GPS, aby usunąć wszystkie korekty i powrócić do oryginalnych współrzędnych GPS. To wszystko w tym filmie dotyczącym menu dosuwania. Obejrzyj nasze inne filmy, aby uzyskać więcej przydatnych porad i wskazówek dotyczących korzystania z iMonitora.